Tak, nie, chodzi o pedał gazu i pedał hamulca.
Sam jesteś pedał. Grubas głupi. Sam jesteś pedał. Innego szkaluje, jak sam zrobi, to fajnie. Hipokryta.
Dobra, jestem rudy i łysy, a on jest imigrant, tak?
Zgodnie z nikami na...
Wspaniała czwórka. Nie, nie, poddaję się, naprawdę. Nie, nie wiem, jak się ustawia rundy w tej grze w takim razie.
No ale kto wygrał teraz?
Ilia.
No to właśnie, no.
A, to dlatego, dobra, okej.
Ktoś musi wygrać dwie rundy. Ale kolejność się zmieniła, nie?
Dobra.
Bo ja teraz startuję po prawej.
Dawid, my jesteśmy normalni. Pamiętaj o tym.
No i widzisz go!
Wypierdol mu gazetą, wyżej nie poleci.
Jedź przodem. Ale celuj trochę, celuj.
Kabum!
Możesz... O, ładnie, teraz ty do niego strzelaj. Dobrze, Ukraińcze. Czegoś cię tam nauczyli. <laughs> Ale jak mi podstawił tą minę od razu. Zebrał mi w ciągu sekundy. O. No nie wierzę, jak...
Czy się Janek tam stara?
Co on robi?
Robię skateboard.
<laughs>
Czegoś cię tam nauczyli.
Jednym kołem.
Dobre.
<laughs> No bo ładnie do ciebie celował, a potem postawił mi minę, nie? W ciągu sekundy. Puu! O Jezus. Do przodu! Szybko! O nie! O nie!
Wow.
<laughs> Nie, mój Janus!
Wow, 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 wow.
Dobrze.
Niedobrze. <clears throat>
<laughs> Kurwa, no przecież... Jak ja ten głupek klikam to E i się dziwię, że się nie uruchamia power up, no.
Prawym, prawym, Maksiu.
Tak, no już.
Czemu mi kurwa radio jakieś cringe'owe leci? Ja pierdolę.
Ciekawe, czy mamy to samo.
To my, ekipa, o.
Ja mam Nicki Minaj aktualnie.
Nie wiem, wyłączyłem, cokolwiek to było.
No.
Bo El Kinge.
<laughs> Siemka, Janek.
Nie.
Całusek.
To już nie.
<laughs> Jeszcze zjechał.
Dobra,
Ja...
ważne, że też umrzesz.
O nie! Ili na mordzie wyląduje.
Nie wierzę.
No i właśnie, to jest ta definicja.
Jaki przygotowany był!
Usiądź mi na mordzie, dokładnie.
Jakim cudem on to do tyłu wysłał? Jak się do tyłu wysyła?
My, może tak jak w tym, C.
SK i prawy?
Może. Wiesz, że C się patrzysz do tyłu i może tak być.
Mhm. Okej.
Bo w normalnym GTA też tak się strzela, ale nie wiem.
To ułatwia sprawę.
No i...
Jednego mniej. Wypadł.
Walka tytanów teraz.
Ty chamie!
O nie.
O nie, no to już GG.
O, chyba se jaja robisz na Wielkanoc, kuźwa.
<laughs> To mi coś... Co? A.
Mogę radio wyłącz!
Nie.
A to już inaczej trochę działa mechanika, wiesz, dotykania auta.
<laughs> Jak będą jakieś power-upki zaraz, to kurde.
One są bardziej podatne.
O mój. Hamuj. <laughs> Dobra, ja nie zebrałem, nie strzelam do ciebie. No ale uspokój się. <laughs> Nie. Boże mój. No jak ty żyjesz? No nie wierzę.
Nie.
No kurde.
Przynajmniej mam szansę eksplorowania mapy.
Ja zaraz wyeksploruję twoje dupsko. <laughs> No jeszcze zebrałem jak głupek, nie ten power up. A.
Byłem blisko.
Jej!
<clears throat> A faktycznie nie ma wyrównywania. A ty masz teraz łatkę pedała.
<laughs> O nie! Chodziło mi o twój samochód. Bo taki fajny masz spoiler od tyłu.
No widzisz, musisz się tłumaczyć potem.
Oczami?
Nie no, jedno światło mu zgasło. Ale uspokójcie się.
Nie.
<laughs> To było blisko, panie Janku.
Nikt nie wybuchł!
I te rakiety.
Nie, w ogóle bokiem przeleciał.
Nie, on troszkę w lewo za bardzo.
O.
No nie.
O nie, odwrócone. Zesrało cię.
Przeżyłem.
Zesrałem się!
Przeżyłem. Nie, nie zebrałem power-upa.
<clears throat> A, jak coś, to się bierze rakietki i C się strzela do tyłu.
Tak, wiem.
No i nie dogonię go, co? Dobrze, dogoniłem go. Przeżyłem, Janek. Widziałem, co zbierasz.
Kurwa, nie.
Jezus.
Dobra, trzymaj się teraz.
Czego się mam trzymać?
No barierki.
Nie. No jak to się dzieje, że ty jesteś szybszy?
To już się nazywa skill.
Gówno psie. I pół.
Nie wytrzymię z takim startem na każdej rundzie.
<laughs> Ale patrz, jak on jedzie. Co ty, Janek, zrobiłeś?
No taka barierka wystawała. Stwierdziłem, eksploruję.
Nie.
I chuj.
O Boże mój. Co? No kurde, eksplozja, no. No i...
Explosion!
W ogóle moja postać wysiadła z auta.
<laughs>
<laughs> Zamiast wybuchnąć. Czy ja mogę mieć chociaż...
To mógł być normalny start jeden, proszę. A tak ładnie, proszę.
No kurde, no.
No tak, tak, super.
A to ty na mnie naciskasz. No.
Chłopaki, nie ściskajcie się tam.
No to fajna runda, Rudy.
No bo się ściskacie, no.
No, ty nie zginąłeś? Myślałem, że wypchnąłem cię, Max.
Nie, ja się utrzymałem.
<laughs> Fakolec.
Wypchnąłem cię? Ja myślałem, że wypchnąłem cię.
A. Myślałem, że... Nie, dobra. Czyli Ilia.
I puu! <laughs> Jakaś złomiarka. Puu! No ty dziadu! <laughs>
Double kill!
Co? Puu!
Tak. Ty zamiast W klikasz A.
No jak to?
Który dostał?
Jezus Maria!
Ja pier...
<laughs>
Nie, nie, nie.
Jeszcze fajnie by było, jakby było odwrócone
GG. O.
A.
jakby było...
<laughs>
<laughs>
O!
Nie, odwrócenie to też jest, kurde, morderstwo.
Ale to też jest taki... W sensie tutaj za dużo...
To jest śmierć na miejscu.
Tak, to jest za dużo power-upów, one są kluczem do trumny. Jakby powinny być trochę słabsze. Żeby to jeszcze mogło się toczyć.
Czym? Kluczem do trumny? To tego to jeszcze nie słyszałem.
Gwoździem do trumny, przepraszam.
No kluczem też może być, ale <laughs> trumny się na klucz zamyka.
No, zależy.
Jak jakaś strzyga czy co, to tak.
Pamiętaj D, a nie A.
Puuu! O, nie udało się.
Aha, i dobrze.
Zostaw mnie. Zostaw mnie. Patrz, jesteśmy w podobnych kolorach.
O nie. No bueno!
<laughs>
<laughs> No, musiałeś.
Musiałem, przepraszam. Ale Ilię tak samo wywaliłem pięknie, przeleciał nad barierką. Nie, to już wiem, czemu nie wygrywam.
Weź powiedz, co tam się działo.
<laughs> No miałem bugi, no.
Aha.
Wjechałem w Ilię, Ilia <laughs> wyleciał nad barierką z drogi. O, jaka piękna pozycja. Puuu.
Ja pierdzielę,
O nie. Co to jest? A, to jest ten.
Auto.
No kurde. No i...
No i Rudy wygra przez ciebie. No i co ty robisz?
<laughs> Co ty robisz?
S. What's up, car?
Dobrze, ja mam dość tych samochodów.
Dobra, ale przynajmniej zasłużone zwycięstwo.
No. <laughs> No nie wierzę. Ani chyba razu nie miałem...
Chcecie ten sam tryb, czy coś innego?
Coś innego.
No zobaczymy, bo widziałem jeszcze sporo nowych tytułów, więc...
12 koła. Co to jest?
Moi znajomi z listy.
Przez dziś. To jest wyścig po prostu.
Tak, ale fajne.
Boże, z GTA. Ale tych opon chyba się nie będzie dało przebijać.
<clears throat> Tylko patrz jeszcze, jakie dałem ustawienia tego. Znaczy, może nie widzisz, ale będzie ciekawe.
Nie, to my widzimy wszystkie ustawienia.
No to będzie ciekawe.
Ale na filmie będzie. O Boże.
<clears throat> I najlepsze jest to, że mamy
O nie, to...
Co?
blokadę widoku.
Co?
No pierwszoosobowo pewnie włączył.
Jak blokada widoku.
Tak? A, faktycznie.
O ja
<laughs> Jak się zmienia broń? A radio mam tylko. Radio Maryja.
Nie widzę, co się dzieje.
Do checkpointu.
Oj, wyjechali mnie.
<laughs> Ta, no i
Nie strzelać!
O, zaczyna się.
próbuj kogoś trafić, no.
Ej, ale to też...
Gówno.
Wow, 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 motherfucker.
No mnie jeszcze nikt nie zranił nawet.
Zajebiście.
Dzień garu.
Ja pierdzielę, nie da się.
<laughs> O nie! Co jest?
Czemu pierwszą osobówkę ustawił?
Ale jest ciekawie.
Zesrałoby się.
Ale Max będzie miał przynajmniej ciekawy filmik, a nie że jest na końcu.
No O! A, nikogo.
Pociąg!
Tur, tur. Jaki to pociąg? <gasps> Pociąg!
Towarowy.
O jest.
Czy mógłby ktoś przestać pikać po mnie? Dziękuję.
Co się dzieje? Gdzie jest checkpoint? Co się dzieje?
Wow, wow, wow.
Siemka.
Pierwszy jestem na dachu.
No nie wierzę w to, no stał przede mną. Nie, ta kamera jest zesrana.
Może faktycznie trzecioosobowa mogłaby być. A, nie żałuję tego. Jak coś dałem 10 okrążeń.
Nie. Wychodzimy.
No, ale F4, ale...
Nie, no żartuję. Żartuję!
Co taki jebo?
Jakby było 10...
Rakietę.
Nie, to Janek pierdnął.
Tak, i się przeniósł.
Myślałem jeszcze, że się jakoś zniszczył na prostej drodze. Na suchej szosie.
No, sucha szosa, ale rosa na trawie jest. Padało niedawno.
Susza, susza, suche, susza.
Ta szosa.
No kurde, rzucaj prosto.
Pójdź tak do Niemca i Niemiec ci da podwyżkę.
Pizzę bym zjadł, chłopaki.
Też bym zjadł pizzę.
Ja pierdzielę.
Coś by mi zamówił?
Boże.
Bo ja nie mam pieniędzy.
Nie, to jest...
Czym wy się wysadzacie?
Przecież na tej kamerze to się nie da tych bomb rzucać.
No strzelać tym bardziej.
Ale on jedzie przede mną.
O cholera.
5 metrów.
O kurwa.
Tu będzie ciekawe.
Ja go powinienem mieć w zasięgu rzutu. O.
Ludzie coś widzisz?
Janek! Nie.
Ja też nie.
Nie. Nie, to jest masakra.
O kurde, Janek, sorry, ja ciebie na dupie miałem.
Czekaj, spokojnie.
I nie wiedziałem, ja cofam, nie?
Podjedź.
I czuję, że coś mi haczy.
Spójrz się wsteczne lusterko. O nie.
Kiedy dasz typa bez prawa jazdy na pierwszoosobową.
No.
<laughs> O Jezus. Wylądowałem.
No, widziałem właśnie, ktoś tak leciał.
Orzeł, orzeł, wypierdalaj.
O, nie tak szybko.
<laughs> Oj! Oj, coś mi się gra zladżyła porządnie. Aż mnie zatrzymało na chwilkę.
Oho. Cześć Max. A nie, to nie Max.
Co ty? Przecież jestem ostatni. Jak tradycja nakazuje. Gdzie? Nie, ja spadłem za daleko. Mój Boże.
Takiego flipa przed metą.
Nie, no wjeżdżaj.
Coś wydupczyłem w powietrze.
<laughs>
Usłyszałem wybuch, nie wiem.
Co się dzieje? <laughs>
Udało się.
To nie do końca. Nie.
Nie, ten wyścig mógłby mieć sens, gdyby to była kamera trzecioosobowa.
Pomoc.
Nie wiem. <laughs> To Max ma problem. Ja skończyłem.
Pomóżcie mi. Ja pierdzielę. Męczyłem się do końca.
On się przetoczył przez ten wyścig, a nie przejechał.
Ale no naprawdę.
On tego wyścigu nie jechał.
Te bombki jakoś krzywo leciały, bo Ilia był 5 metrów przede mną, a te bomby moja postać rzucała gdzieś w powietrze.
Ja się cieszę, że z Jankiem wziąłem rozejm i się po sobie nie pisaliśmy, po prostu jechaliśmy do końca.
No.
Mnie to denerwuje, bo on się nie odzywa, a i tak mnie zabija, no.